Siemka widzowie, a dzisiaj komentujemy, znaczy się robię reakcję na różne straszne historyjki i jak wam się to nie będzie jakoś mega podobać, to mogę też nagrywać na przykład Brawl Starsa, Robloxa, Toca Boca, no i inne jeszcze jakieś gry lub reakcje, ale na coś innego, więc możecie pisać w komentarzach, a ja już nie przedłużam i idziemy do filmiku. Zemsta.
Niedawno poszedłem z przyjacielem na imprezę i spotkałem tam kogoś znajomego. Skąd ja go znam? Nie mogłem sobie przypomnieć przez dłuższą chwilę, aż w końcu mnie olśniło. To był Max, chłopak, który 10 lat temu był prześladowany w naszym gimnazjum. Przeszły mnie ciarki na samą myśl, że wtedy był dręczony przez swoich rówieśników. Za tamtych czasów był słaby i niezdarny. To, jak go zapamiętałem, kompletnie nie pasowało do jego obecnego wyglądu. Na tej imprezie zobaczyłem postawnego i dobrze zbudowanego mężczyznę. Podszedłem
Mężczyznę, to ile wy macie lat? No dobra, XD.
do niego i niepewnie zapytałem: Max? Ten, szeroko się uśmiechając, odpowiedział: A jednak mnie pamiętasz. Myślałem, że o mnie zapomniałeś. Dobrze cię widzieć, Jack. Jego głos był dojrzały, a ramiona niezwykle silne. Poczułem się niepewnie. Powiedział, że chciałby mi coś pokazać i poprosił, żebym z nim poszedł. Starałem się mu
Nie zgódź się, nie zgódź się.
odmówić, ale on nie odpuszczał. Wsiadłem więc do jego auta i po kilkunastu minutach
No i po co ty to zrobiłeś? Po co?
dotarliśmy do starego, zniszczonego domu na odludziu. To twój dom, Max? Podszedł do mnie i z dziecięcym wyrazem twarzy, który zapamiętałem z gimnazjum, powiedział: Jack, pamiętasz, co ci kiedyś mówiłem? Że mnie lubisz? Nie, nie to. Powiedziałem, że chcę odciąć
Aha.
tamtym dzieciakom ręce.
O nie, nie, proszę nie. A co jeśli on mu chce odciąć te ręce? Okej, ciekawe.
Wtedy sobie przypomniałem, że zawsze po tym, gdy inne dzieciaki się nad nim znęcały, odgrażał się, że odetnie im dłonie. Niepewnie odpowiedziałem: a, no tak, pamiętam, a co? Ten niezwykle podekscytowany wykrzyczał: w końcu to zrobiłem. Następnie zaprowadził mnie do piwnicy.
Aha, mnie już by tam dawno nie było. Uciekłabym do lasu, nie wiem, że wolałabym mieszkać w dziczy niż z tym jakimś dziwnym chłopem.
Gdy otworzył drzwi, zobaczyłem cztery siedzące na ziemi ranne osoby. Od razu uświadomiłem
O nie, krew.
Sobie, że to ci sami chłopcy, którzy
Znaczy się nie krew, tylko ketchup. Tak, to był rozlany ketchup lub soczek malinowy oczywiście.
bili Maxa w gimnazjum. Na mój widok natychmiast krzyknęli: Pomóż nam! Max, uśmiechając się,
Ej, dobra, teraz jak oni skoczyli na to, to ja normalnie mnie aż ciarki przeszły, nie? O, dobra, nie wiem, czy chcę to <laughs> oglądać. Nie no, dobra, zrobię to dla was.
powiedział: Kocham moich przyjaciół, ale niestety bardzo mnie skrzywdzili 10 lat temu. Zrobiło mi się niedobrze i chciałem wymiotować, jednak gdy się odwróciłem, zobaczyłem Maxa trzymającego młotek i siekierę.
Okej, czyli już wiemy, że na koniec odcinka no ten chłopak, ten co, no wiecie, no on już nie będzie miał rąk. No trudno, życie. Nie będzie miał rąk. Trzeba było go nie dręczyć w gimnazjum, chyba że źle to zrozumiałam, ale no nie wiem.
Z poważną miną powiedział: Jack, dlaczego mnie wtedy nie uratowałeś? Patrzyłeś z daleka, podczas gdy ci goście mnie krzywdzili. Chciałem ci wtedy wydłubać oczy. Zacząłem się trząść ze strachu i powiedziałem Maxowi, żeby się uspokoił, na co ten odpowiedział: Zagrajmy w papier, kamień, nożyce. Jeśli wygram,
Papier, kamień, nożyce nigdy się nie kończy, dlatego który właśnie ma umrzeć lub no ma być skrzywdzony, więc na pewno przegra. Albo nie.
wydubię ci oczy, ale jeśli ty wygrasz, to spełnię twoje jedno życzenie. Byłem przerażony, ale na szczęście udało mi się wygrać. Ten głęboko westchnął i zapytał mnie, jakie jest moje życzenie.
Nie spodziewałam się.
Poprosiłem go więc, aby nas uwolnił, na co ten wkurzony krzyknął: Nie mogę, muszę spędzać czas z moimi przyjaciółmi. Błagałem go, żeby pozwolił nam odejść, a on po chwili zastanowienia powiedział: Dobrze, oni nie mogą grać w papier, kamień, nożyce, bo nie mają dłoni, ale jeśli tobie uda się znowu ze mną wygrać, to puszczę was wolno. Jeżeli
Nie uda się.
jednak ja wygram, zrobię z wami, co będę chciał. Ponownie zagraliśmy w papier, kamień, nożyce, jednak tym razem przegrałem. Wtedy Max
A, to świetnie. Mówiłam.
z głośnym hukiem uderzył jednego z chłopaków siekierą w szyję, a ten bezwładnie upadł na ziemię. Co ty wyprawiasz? Wrzasnąłem. To jest właśnie to, co chciałem ci pokazać. W końcu ich pokonałem. Zawsze patrzyłeś, jak to ja cierpię. W tym samym momencie wszystkie ofiary Maxa rzuciły się na niego. Jack, teraz atakuj! Nie zastanawiając się długo, też rzuciłem się na Maxa i uderzyłem go w twarz. Następnie dosiadłem
I dobrze mu tak.
go i w szale zacząłem okładać pięściami. Ten krzyczał z bólu. Aha, twoje ręce też będę musiał odciąć, Jack.
Biłem go tak długo, aż w końcu stracił przytomność, po czym zadzwoniłem na policję. Niedługo później przyjechali na miejsce i byli zszokowani brutalnością miejsca zdarzenia. Oczywiście aresztowali Maxa. Okazało się, że ten zemścił się w sumie na czterech swoich dawnych prześladowcach. Dwóm z nich odciął dłonie, kolejnemu język, a czwartemu stopę. Max więził ich przez długi czas i codziennie się z nimi bawił. Ten incydent wywołał u mnie ogromną traumę. Każdej nocy mam koszmary,
Nie, no wiesz, nie, przecież to jest normalne, że dostałeś traumę. No normalne, ale nie musiało nam tego mówić. My mogliśmy się domyśleć, prawda? Prawda?
w których Max wydłubuje mi oczy.
Oczywiście, że prawda.
Ostatnio miałem sen, w którym cofnąłem się do czasów gimnazjum. Max znów był bity przez rówieśników, jednak tym razem był już dorosły, a dzieciaki, które go biły, nie miały dłoni. Krzyknąłem, na co Max podszedł do mnie i powiedział: Jack, jak wyjdę z więzienia, wydłubię ci oczy i odetnę dłonie. Będziemy bawić się już zawsze.
Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę i subskrypcję, a jeśli wam się nie podobało, to tak zostawcie łapkę i subskrypcję, ale też napiszcie w komentarzu, co byście chcieli na moim kanale, czy Robloxa, Brawl Starsa, czy inne gry, lub bym mogła komentować inne rzeczy. Bajo!